Czy zdarzyło wam się czuć, jakbyście we własnym domu chodzili na palcach? Jakby atmosfera była tak naelektryzowana, że jedno nieostrożne słowo lub czynność mogły wywołać burzę. Wasz dom, który powinien być waszą twierdzą, zamienił się w pole minowe pełne niewidzialnych zasad. Jeśli to brzmi znajomo, dzisiejszy materiał jest właśnie dla was. Nie będziemy mówić o głośnych awanturach. Skupimy się na cichym, podstępnym terrorze, siedmiu dziwnych, niepisanych zasadach, które narcyz ustanawia w domu, by podporządkować sobie wszystko i wszystkich. Obiecuję wam, że niektóre z nich są tak wyrafinowane, że aż zdziwicie się, jak mogliście ich wcześniej nie dostrzegać. Uważacie, że w waszej rodzinie wszystko jest w porządku? Sprawdźmy. Być może kierujecie się tymi prawami właśnie teraz, nawet o tym nie wiedząc. Zanim zaczniemy, szybko wyjaśnijmy, kim jest narcyz w kontekście domu i rodziny. Zapomnijcie o micie osoby, która po prostu podziwia się w lustrze. To jest znacznie głębsze i bardziej niebezpieczne. Narcyzm to zaburzenie, u którego podstaw leży bezdenna, emocjonalna pustka. Aby ją wypełnić, narcyz potrzebuje stałego źródła podziwu, kontroli i władzy. A gdzie najłatwiej jest stworzyć takie źródło? Zgadza się, we własnym domu, zamieniając go w małe królestwo, w którym jest jedynym monarchą. Wszystkie te dziwne zasady to nie są zwykłe dziwactwa czy paskudny charakter. To są starannie przemyślane narzędzia do podtrzymywania jego kruchej samooceny i sprawowania pełnej kontroli nad wami. Tworzą one środowisko, w którym wy ciągle wątpicie w siebie, a on zawsze ma rację. Zatem zapnijcie pasy. Zanurzamy się w świat domowych praw narcyza. Oto pierwsza i najważniejsza zasada. Kult jednostki. W domu narcyza jest tylko jedna gwiazda, jedno słońce, wokół którego krążą wszystkie planety. I jest nim oczywiście on sam. Ta reguła przejawia się we wszystkim. Najlepsze miejsce na kanapie? Jego. Najbardziej smakowity kąsek przy kolacji? Również jego. Pilot do telewizora to święte berło w jego dłoni. Wszystkie rozmowy muszą prędzej czy później sprowadzać się do jego osoby, jego genialnych pomysłów, jego ciężkiego dnia w pracy, jego niewiarygodnych sukcesów lub niesprawiedliwych krzywd. Spróbujcie zmienić temat na siebie. Opowiedzieć o swoich problemach czy radościach. Natychmiast poczujecie chłód albo zobaczycie znudzoną minę. Wasze przeżycia to dla niego jedynie irytujący szum, odwracający uwagę od głównego przedstawienia. Wyobraźcie sobie dom, w którym wszystkie lustra są zwrócone tylko w jedną stronę, odbijając wyłącznie jedną osobę. Życie w takiej przestrzeni oznacza powolne przyzwyczajanie się do własnej niewidzialności. W jaki sposób utrzymywany jest ten kult? Poprzez system niewypowiedzianych rytuałów czci, na przykład masz obowiązek witać go po pracy z promienną twarzą, niezależnie od tego, jak minął twój dzień.
Musisz po raz dziesiąty wysłuchiwać tej samej historii o jego wyczynie, z niegasnącym entuzjazmem. Musisz go chwalić za najbardziej prozaiczne rzeczy, jak wkręcenie żarówki, jakby dokonał przełomu naukowego. Jakakolwiek krytyka, nawet najdelikatniejsza uwaga jest traktowana jak zdrada stanu i karana lodowatym milczeniem albo wybuchem gniewu. W takim domu twoja opinia ma wartość tylko wtedy, gdy jest zbieżna z jego opinią. Stopniowo zapominasz o własnych pragnieniach i potrzebach, ponieważ i tak zostaną zignorowane lub wyśmiane. Twoją podstawową funkcją jest bycie widzem i klaskanie, dostarczając narcyzowi paliwa, bez którego nie jest w stanie funkcjonować. To nie jest partnerstwo, to jest służba. Konsekwencje życia pod dyktando kultu jednostki są dewastujące dla twojej samooceny. Zaczynasz wątpić we własną wartość. Twoje myśli, uczucia i osiągnięcia wydają się absolutnie bez znaczenia. Stajesz się cieniem, stajesz się obsługą, która ma zaspokajać ego jednej osoby. Ta zasada jest fundamentem dla wszystkich kolejnych, ponieważ odbierając ci wartość, narcyz zyskuje wolną rękę. Ma carte blanche na wszelkie dalsze manipulacje. W twoją podświadomość wszczepia się ideę: istnieje tylko ja, a ty jesteś jedynie funkcją. A najgorsze jest to, że z czasem zaczynasz w to wierzyć. Łapiesz się na tym, że za wszelką cenę starasz się mu dogodzić, przewidzieć jego nastrój, byle tylko nie naruszyć kruchego świata jego samozadowolenia. Przestajesz żyć własnym życiem, kompletnie rozpływając się w jego istnieniu. To jest pierwszy krok do utraty własnej tożsamości, a narcyz wykonuje go z chirurgiczną precyzją. Przejdźmy do drugiej zasady, równie przerażającej. Jest to totalna kontrola nad informacją i komunikacją. Narcyz musi być jedynym źródłem prawdy w swoim małym świecie. To on decyduje, co wolno ci wiedzieć, z kim możesz rozmawiać, a z kim masz zerwać kontakt. Może zaczynać się niewinnie, na przykład od zdania: po co w ogóle rozmawiasz z tą koleżanką? Ona źle na ciebie wpływa. Albo twoi rodzice cię nie rozumieją, tylko ja ci dobrze życzę. Cel jest jeden: odizolować cię od jakichkolwiek źródeł wsparcia zewnętrznego i alternatywnych opinii. Każdy, kto mógłby otworzyć ci oczy na to, co się dzieje, zostaje ogłoszony wrogiem. Może sprawdzać twój telefon, czytać wiadomości i kontrolować rozmowy. Wszystko to jest podawane pod płaszczykiem troski i zazdrości, z tekstem „ja się po prostu bardzo o ciebie martwię”. W rzeczywistości nie boi się, że ktoś cię skrzywdzi, tylko tego, że ktoś ci opowie prawdę o nim. Ta kontrola informacyjna obejmuje również to, co dzieje się w czterech ścianach waszego domu. Narcyz kreuje własną wersję rzeczywistości i oczekuje, że bezwzględnie się do niej dostosujesz. Jeśli stwierdził, że wczoraj byłaś nie w humorze i popsułaś wszystkim wieczór, to znaczy, że tak było. Nawet jeśli pamiętasz to zupełnie inaczej. Będzie przekręcał fakty, wypierał się własnych słów, przypisywał ci rzeczy, których nie powiedziałaś ani nie zrobiłaś. To jest klasyczny gaslighting w czystej formie. On jest cenzorem i redaktorem waszej wspólnej historii.
Gościom i znajomym będzie opowiadał wyidealizowaną wersję waszego życia, w której on jest głównym bohaterem, a ty szczęśliwą i wdzięczną towarzyszką. Każda twoja próba, by opowiedzieć o rzeczywistym stanie rzeczy, zostanie natychmiast przedstawiona jako kłamstwo, przesada albo po prostu oznaka twojej emocjonalnej niestabilności. On kontroluje nie tylko twoją teraźniejszość, ale też przeszłość, zmuszając cię do podważania własnej pamięci i kwestionowania swojej adekwatności. Przejdźmy teraz do trzeciej zasady, która przesącza się przez samą atmosferę domu. Nazwijmy ją monopolem emocjonalnym. W świecie narcyza jest miejsce wyłącznie na jeden rodzaj uczuć – jego własne. Kiedy ma dobry humor, wszyscy domownicy muszą natychmiast się cieszyć i wesoło spędzać czas. Jeżeli ogarnia go gniew lub smutek, cała rodzina musi chodzić na palcach i współuczestniczyć w jego cierpieniu. Twoje własne emocje w ogóle nie są brane pod uwagę. Mało tego, są postrzegane jako nieadekwatne, a nawet obraźliwe, jeśli nie współgrają z jego nastrojem. Wyobraźmy sobie, spotkało cię coś fantastycznego w pracy, chcesz podzielić się tą radością, ale wracasz do domu, a on jest w złym humorze. Twoja radość zostanie natychmiast stłumiona, zostaniesz oskarżony o egoizm i brak wrażliwości. Jak możesz się cieszyć, kiedy ja tak cierpię? To jest sztandarowe zdanie w takiej sytuacji. Twoje uczucia po prostu nie mają prawa bytu. Ten emocjonalny monopol sprawia, że zaczynasz tłumić swoje prawdziwe uczucia. Uczysz się skanować jego nastrój, ledwie przekroczy próg i natychmiast się do niego dostosowywać. Radość? Musisz ją ukryć, jeśli on jest w złym humorze. Smutek? Nie wolno go okazywać, gdy on chce się bawić, bo inaczej nazwą cię marudą. Gniew? Kategorycznie zabroniony. Przecież tylko on ma prawo się złościć w tym domu. Zmieniasz się w emocjonalnego kameleona, tracąc kontakt z samym sobą. Narcyz nie jest zdolny do empatii. Nie potrafi współodczuwać twoich emocji. On postrzega je jako konkurencję o uwagę. Jeśli płaczesz, odbierasz mu rolę głównego cierpiętnika. Jeśli śmiejesz się bez niego, umniejszasz jego znaczeniu. Ostatecznie zostajesz sam na sam ze swoimi przeżyciami w kompletnej izolacji emocjonalnej, nawet będąc tuż obok drugiego człowieka. Najbardziej niszczące w tej regule jest to, że narcyz aktywnie dewaluuje i unieważnia twoje emocje. Będzie ci wmawiał, reagujesz zbyt emocjonalnie, przesadzasz z tym wszystkim, to tylko hormony. Zmusza cię do uwierzenia, że twoje uczucia są niewłaściwe, a twoja reakcja nieadekwatna. To kolejny potężny mechanizm kontroli. Kiedy przestajesz ufać własnym emocjom, łatwo jest tobą manipulować i tobą kierować. Zaczynasz się zastanawiać, może rzeczywiście nie powinnam była tak tego przeżywać, a może to ja jestem wszystkiemu winna.
Narcyz pozbawia cię wewnętrznego kompasu, twoich uczuć, które powinny sygnalizować, że coś jest nie w porządku. Zastępuje je własnym nawigatorem, który zawsze prowadzi do jednego celu, do zapewnienia mu komfortu i zaspokojenia jego ego. To jest wypalona ziemia w twojej duszy, na której nic nie może wyrosnąć bez jego wyraźnej zgody. Przechodzimy zatem do czwartej zasady, którą można sformułować tak: podwójne standardy to absolutne prawo. Narcyz kieruje się dwoma kodeksami. Jeden jest stworzony dla niego, jedynego, wielkiego i niepowtarzalnego, a drugi dla wszystkich pozostałych, czyli po prostu dla ciebie. Co tobie jest kategorycznie zabronione, jemu nie tylko uchodzi na sucho, ale wręcz stanowi jego niezbywalne, wręcz przyrodzone prawo. Weźmy przykład. On może spóźnić się o 3 godziny, nawet nie uprzedzając, i zostanie to usprawiedliwione nadzwyczaj ważnymi sprawami. Ale jeśli ty spóźnisz się o zaledwie kwadrans, czeka cię krzyżowy ogień pytań i zarzuty o rażący brak szacunku. Może bez wahania flirtować z innymi na twoich oczach, ale nie daj Bóg, żebyś ty choćby uśmiechnął się do kogoś obcego. On może rozrzucać swoje rzeczy po całym mieszkaniu, bo przecież jest zmęczony, ale ty masz bezwzględny obowiązek utrzymywać idealny ład. I tę listę można by ciągnąć w nieskończoność. Każda twoja próba zwrócenia uwagi na tę ewidentną niekonsekwencję spotka się albo z wściekłym atakiem, albo z protekcjonalnym, pełnym zdziwienia wzruszeniem ramion. On szczerze nie rozumie, w czym jest problem. W jego wizji świata jest on wyjątkiem od każdej reguły. On jest ponad to. Używa fraz typu nie porównuj się ze mną albo to zupełnie inna historia. Będzie konstruował skomplikowane ciągi logiczne, by udowodnić, dlaczego jemu wolno, a tobie już nie. A te wyjaśnienia są tak absurdalne, że po prostu odpuszczasz, nie chcąc wikłać się w kolejną jałową dyskusję. Podwójne standardy to sposób na ciągłe przypominanie ci o twoim miejscu w hierarchii. Jest on na szczycie i jesteś ty gdzieś u podnóża. To nie partnerstwo równych, ale relacja pana i sługi, a ta zasada ma utrwalić ten porządek rzeczy. Życie w świecie podwójnych standardów niszczy twoje poczucie sprawiedliwości i powoduje ciągłą frustrację. Jesteś nieustannie w przegranej pozycji, ponieważ zasady gry zmieniają się w zależności od tego, kto akurat wykonuje ruch. To rodzi poczucie bezsilności i beznadziei. Zaczynasz myśleć, że wymaganie dla siebie tego samego, co jest jemu dozwolone, to przejaw egoizmu. Przyzwyczajasz się do nierówności i zaczynasz ją traktować jak normę. Narcyz kształtuje w tobie uległość i rezygnację z własnych praw. Pokazuje ci, że prawa logiki i sprawiedliwości w jego otoczeniu nie działają. Działa tylko jedna zasada. Zasada jego woli. I z czasem ta zniekształcona rzeczywistość staje się dla ciebie jedyną możliwą, co czyni wyjście z tej relacji jeszcze trudniejszym. Po prostu zapominasz, że może być inaczej, uczciwie.
Piąta domowa zasada narcyza to świadome tworzenie atmosfery ciągłej nieprzewidywalności i chaosu. Nigdy nie wiesz, w jakim nastroju on wróci do domu. Czy będzie dziś miły i hojny, czy może zamieni się w wściekłego tyrana z powodu jakiejś drobnostki, na przykład źle postawionej filiżanki? To życie na wulkanie trzyma cię w nieustannym napięciu. Nie możesz zrelaksować się we własnym domu, ponieważ zawsze czekasz na jakiś podstęp. Narcyz instynktownie rozumie, że osobą będącą w stanie ciągłego niepokoju jest znacznie łatwiej manipulować. On nie chce, abyś czuła się komfortowo i bezpiecznie. Bezpieczeństwo daje pewność siebie, a pewna siebie osoba to zagrożenie dla jego kontroli. Dlatego tworzy te emocjonalne huśtawki, przeplatając okresy idealizacji, kiedy obsypuje cię miłością i komplementami, z okresami nagłej dewaluacji i chłodu. Ten chaos objawia się nie tylko w nastroju, ale i w zasadach. To, co wczoraj było dozwolone, dziś może znaleźć się pod najsurowszym zakazem. To, za co cię chwalił, jutro stanie się powodem do wyrzutów. Na przykład dziś mówi, jak dobrze, że jesteś taka inicjatywna. A jutro w odpowiedzi na tę samą inicjatywę rzuca, a kto ci kazał się w to pchać? To doprowadza do szału, ponieważ nie jesteś w stanie wypracować żadnego działającego schematu zachowania. Ciągle popełniasz błędy, niezależnie od tego, co robisz. A każdy twój błąd to dla narcyza pretekst, by cię skrytykować, wygłosić kazanie i po raz kolejny utwierdzić się w swoim poczuciu nieomylności i twojej ułomności. On tworzy grę bez zasad, w której nie da się wygrać. Jedynym celem tej gry jest utrzymywanie cię w poczuciu zagubienia i zależności od jego chwilowych kaprysów. Przestajesz ufać własnemu rozumieniu sytuacji i zaczynasz polegać wyłącznie na jego reakcjach. Życie w tak nieprzewidywalnym środowisku dosłownie wykańcza nasz system nerwowy. Może to prowadzić do rozwoju zaburzeń lękowych, ataków paniki, chronicznego stresu, a nawet depresji. Twoje ciało i umysł są stale w trybie walcz lub uciekaj, nieustannie oczekując na niebezpieczeństwo. Narcyz intuicyjnie wykorzystuje tę taktykę, znaną jako wzmocnienie przerywane. To działa jak w eksperymentach na myszach laboratoryjnych. Jeśli nagradzamy za działanie nie ciągle, ale chaotycznie, uzależnienie buduje się znacznie silniej. Uzależniasz się od rzadkich momentów jego dobrego humoru i jesteś gotów znosić całą resztę, byle tylko ponownie otrzymać tę dawkę miłości i aprobaty. Ten cykl nadziei i rozczarowania niewiarygodnie mocno przywiązuje ofiarę do oprawcy, tworząc więź traumatyczną, którą niesamowicie trudno jest zerwać. Chaos to nie jest przypadkowy efekt uboczny jego charakteru. To jest jego świadoma broń.
Szósta zasada, ściśle powiązana z kontrolą informacji, ale zasługująca na osobną uwagę, to systematyczne przepisywanie przeszłości. Narcyz jest niezrównanym mistrzem gaslightingu. Będzie z absolutną pewnością zaprzeczał zdarzeniom, które miały miejsce. Będzie zniekształcał twoje wspomnienia do tego stopnia, że staną się nierozpoznawalne, byle tylko postawić siebie w korzystnym świetle. Na przykład po straszliwej kłótni, podczas której cię obrażał, następnego dnia może powiedzieć: o czym ty mówisz? Myśmy po prostu spokojnie rozmawiali, chyba sobie coś wymyślasz? Albo może przypisać ci swoje własne okropne czyny. To nie ja krzyczałem, to ty sprowokowałaś mnie swoją histerią. Robi to tak przekonująco, że w pewnym momencie faktycznie zaczynasz wątpić we własną pamięć, w swoją percepcję, w swój zdrowy rozsądek. On dosłownie okrada cię z twojej przeszłości. Ten mechanizm ma jeden cel: zniszczyć twoją wiarę w siebie. Gdy przestajesz ufać własnej pamięci, stajesz się całkowicie zależny od osoby, która tę rzeczywistość dla ciebie konstruuje. Narcyz przejmuje rolę strażnika waszej wspólnej historii. Oczywiście w jego wersji on zawsze jest bohaterem, mędrcem i ofiarą, a ty niestabilną, zapominalską i niewdzięczną. Będzie wypierał się obietnic, które ci składał i ustaleń, które razem poczyniliście. Kiedy próbujesz mu o tym przypomnieć, patrzy na ciebie z autentycznym zdziwieniem i rzuca: nigdy nic takiego nie miało miejsca, to musiało ci się przyśnić. Ten chwyt jest na tyle perfidny, że potrafi doprowadzić ofiarę do załamania nerwowego. Zaczynasz się bać poruszać jakiekolwiek sporne tematy z przeszłości, ponieważ wiesz, że cała sytuacja zostanie wywrócona do góry nogami, a ostatecznie i tak ty poniesiesz winę. Jak temu przeciwdziałać? Jest tylko jeden sposób: robienie notatek. Zapisywanie wydarzeń, rozmów, obietnic. Może się to wydawać paranoiczne, ale w relacji z narcyzem to jedyny sposób, by utrzymać kontakt z rzeczywistością. Kiedy masz dowód na piśmie, jego manipulacje trudniej się udają. Oczywiście może cię oskarżyć o brak zaufania i szpiegostwo, ale dla ciebie będzie to kotwica, która ochroni cię przed pogrążeniem się w bagnie jego zniekształconej wizji rzeczywistości. Pamiętaj, że gaslighting to forma przemocy psychicznej. Jego celem jest złamanie twojej woli i całkowite podporządkowanie sobie ciebie. Jeśli ciągle łapiesz się na myśli, czy ja czasem nie tracę rozumu, najprawdopodobniej wcale go nie tracisz. Najprawdopodobniej ktoś bardzo się stara, byś właśnie tak myślał, myślała. Zaufaj sobie, nawet jeśli cały świat w osobie tej jednej osoby próbuje przekonać cię do czegoś przeciwnego.
I wreszcie reguła siódma, finałowa. To ona wiąże wszystkie poprzednie zasady w jedną dławiącą sieć. Jest nią izolacja pod przykrywką troski. Narcyz będzie metodycznie odcinał cię od twoich bliskich, przyjaciół, rodziny, współpracowników, ale nie zrobi tego za pomocą bezpośrednich zakazów. Zadziała znacznie subtelniej. Będzie wyszukiwał wady u absolutnie każdego z twojego otoczenia. Twoja najlepsza przyjaciółka? Zazdrosna plotkara? Rodzice? Wiecznie wtrącają się w nie swoje sprawy i nastawiają cię przeciwko mnie. A koledzy? Po prostu cię wykorzystują. Będzie to robił powoli, zatruwając kropla po kropli twoje relacje z innymi. Może celowo urządzać awantury tuż przed twoim wyjściem na spotkanie ze znajomymi, tak abyś albo poszła w złym nastroju, albo w ogóle je odwołała. Będzie krytykował prezenty od bliskich ci osób albo umniejszał wartość ich rad. Cała ta kampania izolowania ofiary serwowana jest pod płaszczykiem wyłącznej miłości i troski. Ja po prostu chcę cię chronić przed tymi złymi ludźmi, tylko ja cię prawdziwie rozumiem i kocham. Nikogo nie potrzebujemy, jest nam tak dobrze we dwoje. On tworzy iluzję, że wasz świat to on, a wszystko, co znajduje się poza tym światem, jest wrogie i niebezpieczne. Stopniowo sama zaczynasz się izolować i rzadziej kontaktować z ludźmi, by uniknąć kolejnych konfliktów i niepotrzebnych przesłuchań w domu. Tracisz więzi społeczne, wsparcie i zewnętrzny punkt widzenia. Zostajesz z nim sam na sam, uwięziona w jego rzeczywistości. To jest jego ostateczny cel. Zaizolowaną ofiarą znacznie łatwiej jest manipulować i sterować. Nie ma nikogo, do kogo mogłaby się zwrócić o pomoc lub poradę. Jest całkowicie zależna od swojego oprawcy. Emocjonalnie, a niekiedy także finansowo. Konsekwencje takiej izolacji są druzgocące. Tracisz nie tylko przyjaciół, ale i część siebie, która rozwijała się dzięki tym kontaktom. Znajdujesz się w próżni, a jedyny głos, jaki słyszysz, to jego głos. Twój obraz świata kurczy się do rozmiarów twojego mieszkania. Jeśli rozpoznajesz siebie lub swój związek w tym opisie, musisz zrozumieć. To nie jest miłość, ani prawdziwa troska. To jest strategia przejęcia totalnej kontroli nad twoim życiem. Prawdziwa miłość nie izoluje, ale poszerza twój świat. Cieszy się z twoich przyjaciół i wspiera kontakt z twoją rodziną. Jeśli twój partner buduje mur między tobą a resztą świata, pamiętaj, nie buduje twierdzy dla waszej miłości, ale więzienie dla ciebie. Uświadomienie sobie tego jest pierwszym i najważniejszym krokiem w drodze do wolności. Nie pozwól nikomu zamienić swojego życia w cele samotności.
Podsumujmy. Omówiliśmy 7 niepisanych zasad, które narcyz wprowadza w swoim domu. Kult własnej osoby, całkowita kontrola informacji, monopol na emocje, podwójne standardy, ciągły chaos, przepisywanie przeszłości i wreszcie izolacja pod płaszczykiem troski. Ważne jest, by zrozumieć, to nie są tylko jakieś pojedyncze złe nawyki. To jest spójny, wzajemnie powiązany system stworzony z jednym jedynym celem – uzyskaniem pełnej kontroli i totalnego podporządkowania. Każda zasada wspiera i wzmacnia pozostałe, splatając się w pajęczynę, z której niezwykle trudno jest się wydostać. Życie w takim środowisku to powolne wymazywanie twojej tożsamości, twoich pragnień i twojej woli. Ale pamiętaj, wiedza to siła. Teraz, kiedy znasz te zasady, możesz je dostrzegać, możesz je nazwać. A to odbiera im część ich niszczycielskiej, iluzorycznej mocy. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Jeśli był dla Was pomocny, proszę, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz skomplikowanych tematów psychologicznych. Wasze wsparcie jest dla nas bardzo ważne. A teraz pytanie do Was. Czy spotkaliście się z podobnymi zasadami w swoich związkach, czy może w relacjach innych osób? Która z tych zasad wydaje się Wam najbardziej podstępna i destrukcyjna? Podzielcie się swoją historią w komentarzach. Czasami po prostu opowiadając o swoim doświadczeniu, możesz pomóc nie tylko sobie, ale i komuś innemu, kto właśnie teraz czyta i uświadamia sobie, że nie jest w tym wszystkim sam.